Sobie ocenimy nową kolekcję, więc oglądajcie do końca, bo stworzę może dwa looki albo jeden look z tej nowej kolekcji. Patrzyłam sobie trochę na tą kolekcję, ale teraz ją ocenię razem z wami. Okej, w bluzeczkach. Tu są te bluzki. No, ta mi się ogólnie podoba. Zmienię włosy. Jezus, nie, to miała być moja uroda. A, tu, dobra. Aha, jeszcze grzywkę muszę zdjąć. Tu jest grzywka, okej. Podoba mi się ta bluzka, moim zdaniem jest mega ładna. Tylko czegoś mi w niej brakuje takiego wow. Ta bluzka. No, halo. A dobra, była już. No, ona nie jest jakaś brzydka, ale do końca mi się nie podoba. Jest normalna taka. Czegoś mi w niej brakuje, ale w sumie to dużo rzeczy. No ta jest też bardzo ładna. Trochę tu jest za nisko. Ale ogólnie to jest bardzo ładna. Tą bluzkę na razie oceniam 8 na 10, tą 6, a tą też 8 bym dała. Ta jest też ładna dosyć. Tylko że jest droga, bo kosztuje 7 diamentów. I nie wiem, czy by do jakieś rzeczy mi pasowała, więc oceniamy ją jakieś 7 na 10. Ta jest też taka po prostu z napisem i nawet się nie da zmienić koloru tego napisu. To jest jakiś żółty, nie wiem. Więc oceniamy ją jakieś 6 na 10 albo 5, bo nie podoba mi się zbytnio. Sukienki. Nie ładuje się. O, dobra, już jest. To chyba ta jest nowa. Ogólnie ona jest ładna moim zdaniem, tylko sobie najlepiej wszystko zdejmę. Ładna jest, tylko koraliki trochę mi tu nie pasują tak dużo. Ale ogólnie to jest ładne, ale też tu nogi trochę wystają. I za 16 diamentów to dałabym 7 na 10. Później taka. Ona mi się mega podoba. Tylko tu bym górę trochę zmieniła, żeby nie było aż takiej koronki. Kolor się da zmienić, dobrze. Ale ogólnie mi się podoba. Oceniłabym ją 9 na 10. To też jest ogólnie bardzo ładna. Jest taka biała, trochę jak na wesele. Ale ta cena mnie trochę... Ja bym jej nie kupiła, nawet gdybym miała trochę więcej. Bo za 10 diamentów to się nie opłaca ta sukienka. Oceniam ją 7 na 10 za tą cenę. Okej, spodnie.
Są chyba tylko te. Tak, tylko te. No, te są ogólnie podobne krojem, tylko może te mają trochę wyżej stan i tyle. Ogólnie to krój mają mega podobny. Ale tutaj mają właśnie takie serduszka, gdzie są takie przezroczyste części w tych serduszkach, nie wiem. I tu są takie też mini, mini serduszka i zobaczcie, ile można kolorów zmienić. Aha, czyli tylko to i to. Super. Czarny mi się nawet podoba w tym, a to jest szary. Okej, ale ładnie. Podoba mi się. Oceniam je 8 na 10. Teraz spódniczki. Nie wiem, czy są jakieś w ogóle. Halo? O, jest chyba jedna. No, za VIPa jest taka. Do bluzki pewnie tej pasuje. No tak. Trochę mi nie pasuje stylem do tej bluzki. Ale nie jest zła. Oceniam ją 7 na 10. Buty. A jak słyszycie jakieś szumy, to przepraszam, ale mój dźwięk nie jest aż taki dobry. Okej. Te buty chyba są nowe, nie wiem. Jakby są ładne. Ładne są. Zmienię sobie kolorek. Oj, co ja zrobiłam? Dobra, kolorek zmienię. Taki cały biały. No, ładne są, przyznam. Wyglądają, jakby były dla VIP-ów, a nie są, więc to fajnie. Takie mają serduszka i mi się podobają, więc dałabym im takie 8 na 10. Jakieś kurtki może dali? Albo... Nie, okej. Dodatki. Dodali jej. To jest, widzę jakiś naszyjnik. Ogólnie on nie jest zły. Zmienię sobie kolor. Ale jest bardzo ładny. Nie wiem, ocenię go w sumie na solidne 8, bo widziałam lepsze, ale ten też jest bardzo ładny. Takie coś. No. Nie wiem, czy do czegoś by mi to pasowało. No coś innego to jest na pewno. Tu są takie serduszka, zmienię sobie kolorek. No, wolałam chyba tak, jakby to było szare. No tak lepiej. Nie wiem, oceniłabym to jakieś 8 na 10, bo jest takie ciekawe, ale najlepsze to nie jest, więc no, takie coś. No, nie wiem. Trochę słabe i w ogóle to tak odstaje. Ja bym to kupiła najwyżej za 200, a nie za 500. To chyba do tego pasuje.
No nie wiem. W ogóle to mi się kojarzy z tym, ale nie wiem czemu. Dobra. Oceniłabym to takie 7 na 10, bo jakby jest ładne, ale brakuje mi czegoś w tym. Okej. Teraz uroda. Jakby bardzo dobrze, że są włosy nie VIP, bo pamiętam, że niedawno jeszcze było tak, że po 3 kolekcje były włosy albo za diamenty, albo za VIPa i nic innego. Więc super. W ogóle sobie, czy sobie, o, serduszka. Podobają mi się. Takie ładne. Zmienię sobie kolor, bo nie pasuje, o. Albo zdejmę piegi po prostu. No ładne są. No, takie trochę, nie że za duże, ale za nisko trochę. Ale ogólnie to ładnie. Aha, ocenię je na, nie wiem. Ocenię te serduszka 9 na 10, bo są bardzo ładne, ale są za VIPa. Włosy. Widziałam lepsze. Tu zaraz znajdę takie, które były mega podobne w ogóle do tych. Ale nie wiem, gdzie one są. Więc... Aha, tu nie są włosy, co ja zrobiłam. Nie ma, okej, trudno. Nie, pewnie tu gdzieś były na 100%. Halo, włosy. Nie ma? Aha, okej. Jestem ślepa pewnie. No tak. Okej, no to... Dobra. Widziałam lepsze, ale... No nie wiem, jakby ogólnie to warkoczyki są okej. Serduszka trochę za duże, mogłyby być mniejsze, ale ogólnie to jest dobrze, ale ta grzywka. Ja tego nawet nie to wygląda tak okropnie. Ta grzywka po prostu zakrywa, nie wiem, za dużo, jednocześnie za mało. Tu jest za dużo, tu też w sumie, albo tu jest w sumie dobrze z tej strony, ale z tej jest źle. Oj. Mhm. Nie wiem. Dałabym im takie 7 na 10 albo 6. 6 a 7 pomiędzy te. No w sumie, jak je widziałam tutaj przed chwilą, to mi się wydawało, że będą wyglądały lepiej, ale jak teraz na to patrzę, no to nie wygląda to zachęcająco. Nie. No, te przypinki. One nie wyglądają za dobrze, nawet jak zmieniłem kolor, powiedzmy jak zmienię na białe, to będą chyba jeszcze... Aha, to jest białe. To będą jeszcze też żółte części, o, więc to jest na minus. Bo po drugie cena, jakby wiem, że są włosy za diamenty, to nie kosztują jakieś super mało. Na przykład te są za 12.
Ale nie wiem, jakoś nie lubię tego, że jak są za diamenty włosy, to kosztują na przykład nie po 2, no na pewno jakieś są po 2 albo po 3, ale po 9 to trochę za dużo dla mnie. Tym bardziej, że one jakieś cudowne nie są te włosy. <clears throat> No, ogólnie to jest, no są ładne, no, grzywka jest ok, tu trochę za bardzo są pofalowane dla mnie, ale są ładne, więc ocenię je jakoś, może nie wiem, 8 na 10, 9, coś takiego. <clears throat> Dobra, chyba mam chrypę. Aha, i miałam pokazać te włosy podobne do tych. No więc to były włosy, które wyglądają o tak. One są podobne, one były chyba za VIP-a. One ma takie serduszka z tyłu, nie wiem, gdzie one są. O, tu tak wyglądają, mają takie serduszka. No teraz chyba nie widać, ale one mają takie serduszka i mi się one kojarzą z tymi włosami. Okej, z tym. No na początku sobie zrobimy jakiegoś ładnego looka. I na początku, Jezus, na początku bez VIP, później dla VIP-ów. No to na pewno nie. Wezmę sobie tą sukienkę. Ach, włosy mi przeszkadzają, trudno. Te buty, bo one są mega ładne. Nie wiem. Kurtki nie ma. To. Nie, to nie, dobra. I ten naszyjnik wezmę, bo nie wiem. Po prostu go sobie wezmę. W sumie to chyba by był cały look, bo tu nie widzę więcej dodatków ciekawych, na przykład tego. To mi tu nie pasuje ewidentnie, więc tego nie wezmę. I włosy. Wybiorę jedne włosy, czyli te. W sumie tu nawet nie widać naszyjnika, ale trudno. Oj. I zmienię kolorek na... Ej, nawet te włosy bardziej pasują do tego niż te. Dobra, niż z tym. Zmienię temu kolor na biały i chyba będzie dobrze. Tak się prezentuje look. Wygląda tak. Najgorszy nie jest, bo gdyby były te włosy, to by ładniej wyglądał, no ale tak to już jest z tym MSP. Dobra, robimy teraz drugiego looka. Od razu sobie ubiorę te włosy, żebym wiedziała, jak je dopasować. Nie wiem, wezmę sobie może sukienkę nie. Bluzki nie, to wezmę sobie tą. To jest tą bluzkę. Teraz wezmę sobie może to, o może to wezmę. Dobra, mniejsza z tym, biorę to. I tą spódniczkę. No te buty zostawię. I to jest look za VIP-a.
Może to wezmę. Nie, nie pasuje. I to z look za VIPa. Wygląda nieźle. Jeszcze zrobię kolejne. Na przykład jeszcze jednego zrobię za VIPa i za diamenty łącznie. No mnie się z tym. Okej, biorę to, te spodnie i tą bluzkę. To wezmę i zdejmę naszyjnik. To może? <clears throat> Nie wiem. Buty, no trochę mi tu nie pasują, więc sobie zmienię na jakieś z innej kolekcji. Okej, nie ładuje mi się. O, super. Wezmę jakieś tanie dosyć. Nie chce mi się szukać jakichś super drogich. Ale te są ładne. Nie widziałam ich wcześniej w sklepie. Dobra. Jakieś inne muszę. Te za drogie, więc tego na pewno nie wezmę. Te. Dobra, nie będą te, bo są białe takie. Super. Myślę, że tak się prezentuje ten look. Wygląda on tak, a jego suma to 3325. Nie wiem, tu chyba wszystkie rzeczy oceniłam. Zobaczę, jakie rzeczy mi się w ogóle najbardziej podobają. No to moje faworyt to jest na pewno... Jezus. Halo? Okej. No to z bluzek to najbardziej mi się podobają te dwie. Ta, bo jest mega ładna i nie jest VIP, i to tak samo, więc mi się mega podobają. Zmienię kolor na biały, zobaczyć. No ładnie, ładnie. Taki perłowy trochę. Ładny, ładny. Z sukienek to no ta mi się chyba najbardziej podoba, albo ta. Ale jak za cenę, to wolę tą. Ale z wyglądu to w sumie wolę tą, więc nie wiem. Są porówno. Spodnie są jedne, więc wybierać nie muszę. Spódniczka też była jedna, no to może między spódniczką a spodniami. No to mi się bardziej podobają spodnie, bo to są spodnie, jakby ta spódniczka ma coś takiego, że jak moja Movie Star przesunie jakąś nogę w inną stronę, to po prostu wystaje. Jak mam spodnie, to one po prostu tak przylegają i nie ma chyba takiego błędu. A przynajmniej jeszcze z takim się nie spotkałam. Buty, no to buty mi się podobają, ale też to jest mój faworyt. Z dodatków mi się najbardziej podoba chyba to. Jakby ten naszyjnik, bo jest mega uroczy i jest po prostu ładny. Dobra, teraz urody, no to nie wiem. To mi się ogólnie podoba. <clears throat> Gdybym miała VIPa, to bym sobie kupiła i te z włosów to mi się podobają bardziej te. No, jakoś po prostu bardziej mi przypadły do gustu. A to na tyle, pa pa!